Od powroty chodź na sesję, Gabryś da ci dzisiaj lekcję. Gruby triki, skatepark w lesie, odgłos rolek tu się niesie. Krzychu bady, no i raku, chodź dziewczyno, chodź chłopaku. Pokażemy świat ci rolek, dziś się udo będzie boleć. Rolki, rolki, poczuj woń demolki. Pełna dzida, kask się dzisiaj przyda. Mamo, tato, chcę tydzień poza chatą. Na rolkampie jest najlepsze lato. Lepiej nie mów nic mamusi, że cię salto znowu kusi. Rurka boli, bo z metalu, żebyś nie miał do nas żalu. Jeśli jeszcze nie znasz fejki, nie dla ciebie są te pęki. Zrób se snake'a, zrób se krosa, ty twój będzie mega kosa. Od powroty chodź na sesję, Gabryś da ci dzisiaj lekcję. Gruby triki, skatepark w lesie, odgłos rolek tu się niesie. Krzychu bady, no i raku, chodź dziewczyno, chodź chłopaku. Pokażemy świat ci rolek, dziś się udo będzie boleć. Rolki, rolki, poczuj woń demolki. Pełna dzida, kask się dzisiaj przyda. Mamo, tato, chcę tydzień poza chatą. Na rolkampie jest najlepsze lato.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Super jest. Super. Bardzo dobry Rollcamp. Tak. Dokładnie tak.
Najlepszy obóz na świecie.
Pozdrawiam.
Ja wyrżnęłam na plecy.
Wiem. Dziewczyno, jeżeli chcesz, czy chcesz stać się rolkarką nieustraszoną?
Oła. Tak.
Stawiasz czoła wszystkim wyzwaniom i przeciwnościom?
Nie.